Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z gry TerraTech sezon drugi. Szaleństwo w środku tygodnia. O! To wideo robię specjalnie dla LegoMaster kropka p l i Szymona Migockiego, którzy mnie poprosili o to, żebym zrobił odcinek w środku tygodnia i proszę bardzo, czemu ten odcinek powstał i czemu jest taki krótki, bo chyba zrobię go krótkiego. E, ponieważ, no, poprosiliście mnie o to, a ja lubię, jak ludzie wiedzą, co chcą i jak po prostu lubią, że nagrywam. <laughs> Tak po prostu. At. What, at po prostu. Dobra. E, co zrobimy w dzisiejszym odcinku? E, przeniesiemy bazę stamtąd tutaj. E, dlatego wybrałem ten teren. Ktoś tu w komentarzach napisał mi, że nie jest dość dobry teren. Ja się nie zgadzam. Będzie można stąd wysyłać niektóre patrole e, do tego tutaj zielonego obszaru oraz na pustynne. E, no i mamy blisko jeszcze kryształy zie-, niebieskie, co daje nam coś, jakiś dostęp do elektroniki. Więc jest spoko. E, I jeszcze mi tutaj napisał Kuba Zabłocki, że mam zrobić mur z działkami dookoła e, e, ogólnie bazy. I wiecie co, zrobię to. Miałem to i tak w planach. E, I tylko mówię, że potwierdzone info, że tak będzie. <laughs> E, po prostu. Zrobię takie, potrzebuję po prostu części takich e, żółtych, dużych. Będę to z tego budował mur i do tego przyczepiał wszystko inne. E, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zrobię to w najbliższej przyszłości, jak w ogóle dostanę te części. E, zobaczę, czy w ogóle mam je w terminalu. E, bloki. E, bloki i to było w Geokorpie. E, powiem wam, jaki blok mi chodzi. E, on jest duży. O, error. <laughs> Co? Error, jakaś część error. Eee, to była to chyba ta... E, czekajcie. O, kolos. To chyba ten kolos. To muszę mieć to. Muszę znaleźć kogoś z tym kolosem i rozwalić i to sobie przyczepić tego kolosa. Z tych kolosów będziemy budowali. E, dobra. E, I cóż. E, miałem pokonać oczywiście drone bossa, ale tego nie zrobię. E, sprowadzę też, mam nadzieję... E, no, a czekajcie. Do bazy... Mm, samolot. Postaram się zrobić to przynajmniej w tym odcinku, ale ja mam dużo baterii. Po co mi tyle baterii? <laughs> Im więcej, tym lepiej. Nie jestem do, nie jestem nie do, do rozpieprzenia teraz. Łech, łech, łech. E, w sumie potrzebowałbym jeszcze jednej kabiny, wiecie. E, kupię sobie ją. E, przymocuję do e, samolociku e, i ją tam, go tutaj przyprowadzę. Będzie tutaj sobie fajnie stał. E, dobry pomysł? Chyba tak. E, bardzo mi się podoba. E, gdzie jest tutaj ta kabina nasza? Zobaczymy. Okej, mamy baterię, mamy... O, mamy ten. A, nieważne. Znowu coś mi ten... Gdzie jest ta kabina? Minąłem ją?
O. Chyba ją minąłem. Gdzieś tutaj powinna być. Jest. Zero B B. Powinna być za jakąś cenę. Gdzie ona jest? Czy... Nie gadaj. Hej. Jeszcze raz. Czy ona się pojawia w tamtym głównie? Serio? Naprawdę? Czekajcie, sprawdzę. Chyba tak. A ja nie chcę tak. Czemu? Czemu się nie pojawia tutaj? Czekajcie, sprawdzę, czy tam się pojawiło. Ale, <laughs> kurde, jakiś rozbłysk. Co to jest? Jezu! To jest ten drone boss? Jak ja to rozpieprzę? Musimy to minąć. Spotkanie z drone bossem pierwsze. Może musiałbym odczepić kilka części, bo za ciężki jestem i jadę jak sierota. Patrzcie, na lewo, prawo no, miota jak szatan. E, więc wow, ale ten drone boss jest kurde duży. Jo, przyczaiłem. No nie, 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 nie. Nie dzisiaj. Dzisiaj się nie pojedynkujemy, dzisiaj budujemy bazę. Przynajmniej postaramy się ją zbudować i lub przenieść. I lub. <laughs> E, sprawdzę, czy tam się dostarcza e, wszystko do tej głównej bazy. Jak tak, to musiałbym to jakoś zmienić. Da się? Powiedzcie mi. Z pewnością wiecie. Powiecie mi. <laughs> E, I co, tutaj są te części? A, jest dron mój. E, ale gdzie, gdzieś są części, to nie wiem. Gdzie jest... Ni cholery. Nie pojawiła się tutaj. Może tu kupię, czekajcie. Jak tutaj kupię, to powinno się pojawić, nie? Powinno z... Z kolei... Dobra. O, jest. Tutaj się pojawiła. A tam to może jest, ale nie widziałem gdzie, bo takie małe. Okej. Ta kabina, dajmy... O, tu. Będzie tutaj sobie stała. Może bym ją lepiej ochronił. Nie, ona jest pod polem siłowym. Najpierw zabierzmy tamtą naszą bazę małą, wypadową. O, to jeszcze to są części tamtych gości. <laughs> Biedactwa. E, co zabierzemy? Ej, ty! E, zostań. E, co możemy zabrać? Panel słoneczny. Wszystko przymocujmy. A wiecie co? E, zostawię te... E, won! <laughs> Nie podążaj za mną, stary. Mm, Zostawię w tej bazie te moje duże e, części do składowania różnych materiałów. O, mogą, może tak być. Bardzo ładnie. Może tak być. Eee, ale mam tego przenoszenia. Delivery cannon się przyda. Dobra. Najpierw przynieśmy tamtą bazę, potem tą przynieśmy. W tamto miejsce.
One muszą być przymo- przymocowane do jakby do jednego rdzenia, żeby potem się nie, nie rozpierzchły. <laughs> Jako, jak to dziwnie brzmi. Powiem wam, o co chodzi później. Teraz, o, <laughs> ale mamy bań. <laughs> Powinno zrobić takie coś, że włączenie, wyłączenie tych baniek. Na przykład, że e, jest akurat podłączone do baterii i nie jest podłączone. To by było super ekstra. E, tutaj dajmy sobie przekaźnik. O! Co możemy jeszcze? Te malutkie części sobie przyczepmy gdzieś. Ta baza będzie wyrąbana w kosmos, więc nie możemy się opierdzielać. Musimy robić. Ale no ciężko będzie się poruszał mój pojazd, ale mi tam tam to zwisa. Ważne, żeby wziąć wszystkie części pod ochronę. Dobra, mamy. <laughs> Jesteśmy takim żółwiem, kurde. <laughs> Ale aha, tutaj mój, myślałem, że to jest baza. Mm. Dobrze, że mamy radar, wiemy, gdzie przynajmniej jechać. Mm, tyle dobrego. E, czekajcie. Okej. Okay. Jedziemy. Obczailiśmy dron bossa w tym odcinku. I trochę bazę jedną przenieśliśmy. Zagnieżdżamy się. Po prostu się zagnieżdżamy. E, odkryłem też, jaki jest problem z moim mikrofonem. Jak są lagi w grze, to nagle mi głos laguje i ogólnie dźwięk. Nie wiem czemu, nie wiem, co jest spowodowane. Może jakiś program mi się ten włącza, załącza, gdy gadam. Musiałbym to sprawdzić w procesach, ewentualnie jakieś wyłączyć, potestować. Zobaczymy wszystko. Wszystko zobaczymy. Mm. Już tutaj nie ma baterii, jest baza e, bez ochrony. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, kurde. Tylko baza tu będzie dookoła moja. Idealne miejsce, bo tak w górkach to by się wchodziło w te górki i bugowało się. A tak patrzcie, patrzcie, co tu będzie. Odłączamy po kolei. Na razie zróbmy to w takim stylu, e, jak widzicie. O, mm, jeszcze te bańki. E, potem to odłączę i będę podłączał po kolei. E, zrobię nową po prostu bazę. Tak, dokładnie. Mm, baterii mamy za dużo. Tu dajmy takie... Ohoho. Okej. No. Tu będą takie dwie ładowarki, które będą mnie ładowały, gdy po, podejdę, podjadę. Tu będą delivery kanony. O, już dzień się zrobił. E, pięknie. Tutaj będą... Dobra, nic teraz nie gadałem. I nie wiem, czy gadać, bo lagi się zbliżyły. Dzień się zrobił i lagi są. To też jest chyba problem. Podczas dnia się są lagi. Hmm, niedobrze, niedobrze. Jak ja mam tutaj z boku, ty tego nie widzicie, mam taki e, miernik F P S-ów, ile mam. I pokazuje mi osiemnaście.
A było przed chwilą czterdzieści. Straszne. Podłączmy to do, kolej-, do reszty. Dobra. Wiecie co? Powiem wam, ten odcinek miał służyć dlatego właśnie, żeby przenieść tą bazę i żeby wam powiedzieć, że w następnym odcinku będziemy walczyli z Lone Bossem oraz przeniesiemy do tego tutaj, em, kompleksu samolot. E, I tak, będę budował samolot. E, zobaczycie, jak fajnie wyjdzie. Nie wiem, czemu tutaj nie mogę, e, kupywać, e, dziwnych różnych bloków. No i nie wiem, gdzie one są. Powiedzcie mi, co się dzieje. Może muszę to odłączyć, podłączyć, a może od... jeszcze raz. A stracę? Stracę. Już powinno się kupić. O, jest, leciało. To musiałem to odłączyć po prostu. Albo to wszystko się gdzieś pod ziemię zapadało. Dobra, już rozwiązałem, nie musicie pisać. <laughs> Dobra, jeszcze raz dzięki, czy pierwszy raz dzięki. <laughs> Zakręcony. I tyle to w dzisiejszym odcinku. Mam już trochę zaczątki bazy, mam plan, co będę robił w następnym odcinku. Będę może takie odcinki pilotażowe robił w ciągu tygodnia i na weekend będę główną serię wrzucał. E, więc dzięki wielkie, że mnie komentujecie, oglądacie, wiecie czego chcecie, mówcie czego chcecie, ja to zrobię. E, no i tyle. Subskrybujcie, mówcie, że jest ktoś taki jak mister Maxim trzy. Kolegom, to mi pomaga. Na razie, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!